Hej, witam się z Wami w poniedziałek. Ja akurat poniedziałki mam wolne i nie idę do salonu, bo zazwyczaj jeździmy właśnie na wystawę albo na targi i nie ma nas cały weekend, dlatego postanowiłam, że poniedziałki będą dla mnie, ale i tak zawsze w poniedziałki montuję sobie filmy. Dzisiaj rano już miałam do załatwienia jedną rzecz, mianowicie wróciła do nas paczka od klientki, nawet jej nie odebrała, więc dostałam informację, że paczka do nas wróciła i musiałam ją odebrać do 9:30, bo inaczej kurier by ją odebrał. I pokażę Wam, w jakim jest stanie, bo no jak ja ją dostałam do ręki, mówię, o, co tu w ogóle się wydarzyło. Prezentuje się w taki sposób. Jeszcze tej paczki nie otwierałam. Jestem ciekawa, czy w ogóle kubek, który jest w środku, jest cały, więc będziemy dzisiaj jeszcze to otwierać. Już abstrahując od tego, że i tak jesteśmy na minusie, no bo paczka do nas wróciła i dodatkowo jest to personalizowany kubek ze zdjęcia, więc nawet go dalej nie sprzedamy, bo jest to czyjś pies na kubku. No i oczywiście paczka była za pobraniem, no i paczka do nas wróciła. Tu się skrywa. Przyszedł mój syn się z Wami przywitać. Chodź, drapaczku. No i tak, no i dzisiaj jeszcze co mi pozostaje? Dzisiaj zostaje mi spakowanie paczek, wysłanie paczek i o 19:30 mam zajęcia pole dance. Na zajęcia pole dance chodzę już ponad 2 lata, więc może uda mi się też coś nagrać i dodać do tego vloga. Dzisiaj jeszcze mam paznokcie, więc zabieram Was na paznokcie ze sobą. Teraz mam takie niebieskie i myślę, że zrobię sobie taki lawendowy, fioletowy kolor, więc idziemy na paznokcie. Właśnie rozpakowałam tą zwróconą paczkę i na szczęście kubek jest cały. Szczęście, nieszczęście. Jedynie co to mamy potwierdzenie, że fajnie pakujemy kubki, nawet jeżeli karton wygląda tak, jakby kubek był zmasakrowany w środku. Pomimo tego kubek jest cały. I tak z nim nic nie zrobimy, tak jak Wam już mówiłam, jest to kubek personalizowany ze zdjęcia. No i niestety nie jesteśmy w stanie go sprzedać, bo to jest czyjś pies. Ale zabieram się za pakowanie Waszych zamówień. Mam do spakowania kubki z Allegro, ze strony internetowej i w ogóle fajnie, bo jeden kubek z Allegro leci do Czech. I akurat pani zamówiła sobie kubek z biglem. I tak się oto prezentuje ten kubeczek. Na szczęście nie jest on za pobraniem, został już opłacony. Mam nadzieję, że już będziemy mieć coraz mniej takich sytuacji, że nasze paczki nie będą po prostu odbierane. Więc lecimy i pakujemy zamówienia.
Resztę kubków spakuję sobie poza taką kamerą, bo będę nagrywać z tego TikToki, więc Wam tylko pokażę. A zapraszam na TikToka, jeśli jesteście ciekawi, jak spakowałam te produkty. Więc tak, będziemy dzisiaj jeszcze pakować kubek termiczny z psiakiem o imieniu Teo. Tak się prezentuje kubek termiczny i wiem, że ten kubek termiczny jest na prezent, więc mam nadzieję, że prezent się spodoba. Jeżeli to oglądasz, to daj znać w komentarzu, czy podobał Ci się kubek. Tutaj mamy akurat zamówienie ze strony. Jest to kubek ceramiczny z Yorkiem. Wszystkie te kubki jesteście w stanie kupić na naszej stronie. Zabieram się właśnie za montowanie vloga z wystawy. Będzie to w ogóle pierwszy vlog, więc nie umiem się doczekać, jak to wyjdzie i jak Wam się spodoba. Mamy poniedziałek, bardzo bym chciała, żeby ten film się ukazał w czwartek. Teoretycznie mam dużo dni, ale jest to komputer mojego narzeczonego, więc też nie mogę cały czas na nim pracować. Dobra, to bierzemy się do roboty i sklejamy vloga. O 19:30 byłam na pole dance i pomyślałam, że przebiegnę sobie jeszcze tak z 2 km. Teraz mogę powiedzieć, że jestem pozytywnie zmęczona, dobita. To był mój czwarty bieg, więc nie chcę się na razie zajeżdżać. Niektórzy pewnie z Was powiedzą, Boże, co to są 2 km, że pewnie robicie to na rozruch i na rozgrzewkę. Dla mnie 2 km to jest coś, więc dzisiaj były 2 km, a pewnie za tydzień, za 2 tygodnie będzie o wiele więcej. Nie zniechęcamy się i zaczynamy po prostu od małych kilometrów. Witam się z Wami w środę. Właśnie zbieram się do mojej drugiej pracy, bo wykonuję również brwi, więc zbieram się do salonu. Od rana jeszcze siedziałam przy montowaniu vloga z wystawy. Chciałabym bardzo, żeby jutro się ukazał, ale już jestem na dobrej drodze. Zostało mi tylko w sumie dodanie napisów, no i ogólnie wymyślenie miniaturki, zakończenia. Na pewno już przeczytałam, że nie wolno używać Dźwięków, które nie są zweryfikowane przez YouTube'a, ale YouTube ma swoją taką kategorię muzyki, którą możecie sobie ściągnąć i dodać, więc siedziałam teraz jeszcze i słuchałam muzyki, którą mogę dodać do vloga. Dzisiaj jest środa, więc mam też zajęcia z pole dance'u o 19:30, pracę kończę o 19:00, więc od razu po pracy lecę na zajęcia i też dzisiaj będę musiała się zająć zamówieniami od Was na szklanki personalizowane, więc muszę zrobić kilka projektów. Jestem już w salonie i czekam na klientkę. Dzisiaj w salonie jestem do godziny 19. Robimy sobie szybką przekąskę i siadam do montowania vloga. Jestem na ten moment na redukcji, więc będę pokazywać Wam, co jem i podawać, ile to ma mniej więcej kalorii. A mam oczywiście dwa otwarte serki w lodówce. Jeden to jest taki kokosowy, a drugi taki proteinowy, więc zmieszamy sobie je ze sobą. Do tego jogurtu wsypuję moją ulubioną granolę, dostaniecie ją w Lidlu. Trochę tych granol już przetestowałam i naprawdę ta ma coś w sobie. Nie dość, że ma migdał, to jeszcze takie kawałki gorzkiej czekolady. No jest pyszny. I taki jogurt z granolą ma około 240 kalorii. Ja sobie zazwyczaj kalorie liczę w FitTattoo. Jeżeli liczysz sobie kalorie, to bardzo Ci polecam właśnie tą aplikację. Się to prezentuje. Właśnie siadam do vloga i będziemy sobie montować. Zacznijmy. Teraz się zastanawiam, czy dodawać napisy na YouTube'a, czy nie. No bo na TikToku trzeba dodawać napisy do filmów, a tutaj... Pytanie, czy YouTube nie dodaje sam napisów. Dodawać napisy, czy nie? Myślę, że z montowaniem tego vloga mega ułatwia mi to, że już pracowałam na CapCucie. Edytowałam już w nim filmiki na Instagrama, na TikToka. Od roku działam w socjalach, jeśli chodzi o firmę PetArty, więc trochę się już obeznałam z nią. Ona na komputerze troszeczkę inaczej wygląda, ale jest intuicyjna i mniej więcej działa tak samo. Mój narzeczony kiedyś sobie kupił taki mikrofon i myślałam, że no, wygląda mega profesjonalnie, jakbym była w studiu nagrań. I odsłuchuję sobie teraz te głosówki, które dodałam do tego vloga. Powiem Wam, że czasami jak nagrywałam głosówki na telefonie do nagrań na przykład na TikToku, brzmiały one o wiele lepiej niż z takiego profesjonalnego mikrofonu. Może nie wiem, jak go ustawić, żeby faktycznie ten dźwięk był taki idealny. Nie jest on taki, jak sobie wyobrażałam, że no kurczę, tutaj już mamy profesjonalny sprzęt, a jednak gdzieś tam muszę się pobawić chyba jeszcze w ustawieniach.
I robimy akcję czyszczenia kuwety. Jest 21, ale wiem, że jutro tego też nie zrobię, więc zbieram siły jeszcze i wyczyszczę i kuwetę. No i tutaj mamy tego skazańca. A teraz z tym idę pod prysznic, idę to wyszorować, no i potem wsypujemy nowy żwirek. Czy wasze koty też tak mają, że dopiero co wymienicie mu kuwetę, a on od razu się załatwia? On już musi zaznaczyć swój teren. Zakop ładnie. Ładnie zakop. To jest Jerry, to jest Diva. On bardzo często ma tak, że on nie zakopuje, więc to, co teraz widzicie tutaj, to jest jakieś święto narodowe. Pięknie. On chyba się tak przed wami popisuje. Diva! O matko bosko! Diva, co ty? Już, no już. Aha. Kuweta ogarnięta, salon ogarnięty, więc teraz czas na kolację i pokażę Wam moje ostatnie odkrycie. Pewnie to lata już jest w Biedronkach i w Lidlach, ale ja to dopiero ostatnio odkryłam. Moja klientka mi powiedziała, że muszę spróbować tych nuggetsów, no i już Wam pokazuję. To są vege nuggetsy, te akurat kupiłam sobie w Biedronce, ale są też bardzo podobne. Mają nawet tyle samo kalorii w Lidlu, są przepyszne, smakują jak te z McDonalda. Moje normalnie odkrycie, jem je teraz bardzo często. Niestety mają bardzo dużo kalorii, jak na takie małe skurczybyki. Dzisiaj zrobimy sobie tortillę i w środku właśnie będą te nuggetsy. Potem wszystko podliczę i powiem Wam, ile ta tortilla miała kalorii.
I ostatnio w Lidlu kupiłam sobie takie tortille z pomidorem i papryką. No patrzcie tylko, jak one się prezentują przepięknie. Ok, ten cały wrapik ma około 475 kalorii, tak wyliczyłam sobie na Fitatu, ale tak jak Wam mówiłam, właśnie te małe skurczybyki, te dobre nuggetsy, 3 sztuki mają 230 kalorii. 3 takie małe sztuki. Ja wiem, że to jest jedzenie przetworzone, ale one są naprawdę pyszne, więc jeżeli nie mam zbytnio czasu na spędzanie go w kuchni, no to taka szybka kolacja, czyli właśnie nuggetsy, dać to do tortilli, polać sobie z sosem i tak naprawdę jemy. Hejka, witam się z Wami w czwartek. Właśnie zrobiłam sobie wielką herbatę i siadam do montowania, bo na 13 idę do salonu, do 19, a dzisiaj jest czwartek i bardzo chciałabym, żeby dzisiaj ukazał się vlog. Okej, właśnie wróciłam do domu, jest 19, o 20 mam zaplanowane, że film wyjdzie na YouTubie. Walter pomaga mi montować filmik. Oglądam już tego vloga chyba z piąty raz i teraz już wszystko mi się nie podoba. A chyba za dużo razy już go zobaczyłam. Teraz dźwięk mi nie pasuje, kadry mi nie pasują, ale pewnie każdy tak ma, jak patrzy na coś 10 tysięcy razy, albo jak czytałam 10 tysięcy razy już swoją pracę licencjacką, to miałam nagle takiego laka, że w ogóle o czym ja napisałam. Czy to już działa? Nie patrzcie na jakość, proszę. Na ten moment nagrywam z telefonu, ale sam fakt, że leci to na dużym ekranie, no ja jestem bardzo zadowolona, bo zawsze o tym marzyłam, więc no zapraszam.
No witam Cię w ten piękny piątkowy poranek. Muszę się dzisiaj Tobie pożalić ze względu na to, że nie spałam zbyt dobrze. Śniło mi się pierwszy raz, że zapaliłam papierosa. Jestem teraz w fazie rzucania epeta i właśnie czekałam na ten moment, aż zacznie mi się śnić, że go palę i mam takie straszne poczucie winy i nagle ja tak usiadłam i mówię: Boże Święty, co ja powiem Damianowi? Damian to jest mój narzeczony, który mi mega kibicuje, bo sam rzucił palenie, więc mega mi kibicuje, żebym nie zapaliła. Mówię: Boże Święty, co ja mu powiem? Mówię, a dobra, to było kilka buszków, przecież nic się nie stanie, ale mam taki zegar, który mi liczy dni i mówię sobie, no i co, ja mam teraz to wyzerować? Mówię, no nie ma szans. No i miałam takie poczucie, kurczę, winy, że to zrobiłam. Okej, więc dokończam na szybko makijaż jeszcze. Pędzę do salonu. Mam dzisiaj klientki od 10 do 17:30. Kolejne podejście do tofu. To jest chyba już moje trzecie podejście, a przez to, że ograniczam mięso, to muszę gdzieś te białko sobie dostarczać. Ostatnio jak zrobiłam tofu, to robiłam go w airfryerze i wyszedł tak suchy, że mi po prostu stawał w gardle. Jak macie jakiś fajny sposób na przygotowywanie tofu, to chętnie przyjmę każdą <laughs> radę. Zawsze jak robię sobie takie większe zakupy, to mam fazę na czyszczenie lodówki, więc wyczyśćmy ją razem. Niby w worku ponad stówa, a ta lodówka wygląda, jakby była pusta i od tygodnia jakby nikt nic nie kupował. Lodówka wysprzątana. I jeszcze ogarnę trochę kuchnię. Co się dzieje? Okej. Jesteś znudzony, tak? Znużony jesteś. Oha.
Ja właśnie wróciłam z galerii, miałam do wykorzystania bon urodzinowy i postanowiłam sobie kupić buty do biegania, ponieważ mam teraz fazę na bieganie i niestety odezwały mi się stare kontuzje. Boli mnie kolano, boli mnie kostka. Mam nadzieję, że to była wina butów, że miałam nieprzystosowane buty do biegania. Teraz się to zmieni, mam taką nadzieję. Skoro wykorzystałam kartę moją podarunkową na te buty, mam nadzieję, że zdziałają cuda i że jak będę biegać, to będę się czuła, jakbym biegała po chmurce. Postanowiłam, że kupię New Balance'y. Tak się oto prezentują. Ja mam wielgachną stopę, bo ogólnie mam rozmiar 39-40. Jak się bierze buty do biegania, to poleca się brać rozmiar większy. No i to jest 41. Tak się prezentują, więc albo dzisiaj, albo jutro będziemy testować. Ja już się nie umiem doczekać. Mam nadzieję, że nie będą za duże. No jak sobie tak spaceruję po mieszkaniu, to jest ok. No i będziemy testować nowe buty. Ok, postanowiłam, że jeszcze dzisiaj przetestuję właśnie te buty do biegania. Wydają się duże. Myślę, że będzie się dobrze w nich biegać. To chodzi tylko o to, żeby one były faktycznie wygodne, a nie jak wyglądają, żeby się fajnie biegały, żeby fajnie mi trzymało tą kostkę, no i żeby wreszcie mnie nie bolało kolano. Ja już wróciłam, udało mi się zrobić 3 km. Jeśli chodzi o buty, super, nie bolało mnie ani kolano, ani kostka, więc mam nadzieję, że tak zostanie. A na co ty tu czekasz? Na pewno nie na mnie czekał. Bieganie zaliczone, można teraz w spokoju odpoczywać. Aż mnie nosiło, żeby przetestować te nowe buty. Narzeczony mówi, nie, no dobra, to idź jutro rano je przetestuj. Nie, nie ma w ogóle takiej możliwości, ja bym nawet nie zasnęła, nie wiedząc, czy dobrze mi się biega w tych butach. Biega się jak na razie, nie chcę zapeszać, super. Idealne uczucie to wykąpać się po bieganiu. Dzisiaj poszłam biegać z rana i zrobiłam 4 km. Jeszcze 4 km nie robiłam. Teraz tak naprawdę można chillować przez cały dzień. Wieczorem idziemy na Jurassic Park do kina, więc nie umiem się doczekać. Okej, zaraz idziemy do kina, ale jeszcze zanim pójdziemy, to mam do spakowania 4 paczki, 2 kubki ceramiczne, 1 termos i jedną szklankę. Ja już sobie wcześniej przygotowałam kartony. Tutaj mamy szklankę z kociakiem o imieniu Arti. Tak się prezentuje. A gdybyście chcieli zobaczyć filmik z pakowania tych produktów, to zapraszam tutaj na TikToka, gdzie dodaję właśnie filmiki z pakowania waszych zamówień. A będziemy wysyłać teraz taki z psiakiem, też ma tutaj rączkę. W zestawie jest rurka. Tak się tutaj prezentuje.
Ja zabieram się za pakowanie tych paczek i zaraz lecimy do kina. I na tym kończę dzisiejszego vloga. Bardzo chciałam Wam podziękować za to, że go zobaczyliście. Zapraszam do wcześniejszego vloga z wystawy psów. No i do zobaczenia w następnych vlogach. Pa!